Teraz idzie już drugi raz na płukance. Na 15W40. Mineralny. Teraz będę zmieniał z tego mineralnego, co zawsze lałem, jak kupiłem ten samochód. Będę teraz lał bezwzględnie i tylko ten. I nic mnie nie interesuje opinia innych ludzi. Za niecałe 10 minut wleję mu tego. Z tego. Patrzcie się. Z tego. Z tego na to. Do niego. Co się mu stanie? Eksploduje, kurwa. Jednak, co zaobserwowałem? Że jest czyściej. To jest nowy filtr włożony do tego dziada, nie? Pierwsza pokrywka, jak wyjąłem, była taka smoła, taki kurwa nalot smołowaty. Tu mam taki ewidentnie widoczne coś innego. Ten smołowaty kolor zmienił się bardziej w taki płynny, co nawet puszcza, nie? To puszcza. Ale jest czyściutka. Kroplka oleju. Głupia kroplka oleju. To co się mogło stać w silniku? Chyba musi być to samo, nie? To się to samo musiało stać. No. Podejrzewam, że też go trochę tam wypłukało. Ale jak będę lał mu cały czas teraz ten Motul, to będzie na pewno czyściejszy niż na tym mineralnym, bo on z czasem zbiera się tam nagar. Zawala wszystko, a tu wszystko jest na hydraulice. Dobra.